Halo, halo, witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać skrzynki i będziemy otwierać tych skrzynek bardzo dużo. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms, także zachęcam do subskrybowania kanału i oglądania. Znajdziecie tutaj wiele, mam nadzieję, dla Was ciekawych formatów i ich kontynuację. A w dzisiejszym odcinku szczególnie zachęcam do komentowania i do zostawienia lajka, bo stworzenie tego odcinka kosztowało mnie naprawdę całe mnóstwo pracy, ale o tym już powiemy sobie za chwilę. Okej, dobrze. Na początek oczywiście to jest odcinek o maruderach albo o rabusiach, jak to oni są chyba przetłumaczeni na język polski. Będziemy mówić sobie trochę o PreKvK. Wiem, że już jeden odcinek na ten temat zrobiłem, ale dzisiaj to będzie podsumowanie moich maruderów i tego, co, że tak powiem, udało mi się tutaj osiągnąć. Ok, no to zobaczmy na początek mój wynik. Jak widzicie, ranking indywidualny mam 12, także całkiem nieźle. Zdobyłem 3,5 miliona prawie punktów i tutaj widzicie, że nie zostało mi już wiele tych części, także tutaj już nie będę na siłę wymieniał. Jeśli chodzi o ranking, to naprawdę jeszcze chyba nigdy nie byłem tak wysoko pod koniec. To się może oczywiście jeszcze zmienić, ale ten ranking tutaj mój indywidualny tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Jeśli chodzi o królestwo, to jesteśmy na 8. miejscu, ale porównując z jak młodymi królestwami przyjdzie nam walczyć, to naprawdę uważam, że to nasze 8. miejsce jest super solidne. Dość powiedzieć, że z tych starszych królestw jesteśmy królestwem najlepszym, nawet lepszym od 1111, które jest naprawdę mega królestwem, takim bardzo, bardzo silnym. Ale o tym sobie powiemy innym razem, o tych królestwach, które są u nas w KVK. Mam nadzieję, że też jesteście tym zainteresowani, no bo wokół tego będzie się kręciła wojna u mnie. Ale jeśli chodzi o PreKvK, mówiłem wcześniej o tym, że włożyłem mnóstwo pracy w ten odcinek, no i tak naprawdę nabicie 3,5 miliona punktów to był dla mnie ogromny wysiłek. Ja normalnie robię maruderów i robię ich dużo, no ale tak robię w okolicach 2 milionów, tak? Więc 2 a 3,5, uwierzcie mi, to jest ogromna różnica. Ja wiem, że teraz patrzycie na ludzi, którzy tutaj nabili 6 milionów i niektórzy są w stanie nabić nawet 8.
Natomiast, no i super, świetnie, tak? Jeżeli ktoś, szczególnie jak ktoś ma dużo czasu, to ja absolutnie polecam tych maruderów robić, natomiast dla mnie mój wynik to jest wynik już ekstremalny i ja na pewno takiego wyniku już nie powtórzę, tak? Nie wyobrażam sobie, żebym miał jeszcze zrobić wynik taki sam albo lepszy kiedykolwiek, więc jestem generalnie z niego zadowolony. Dzięki temu udało mi się uzyskać, jak za chwilę zobaczycie, 492 skrzynie, które za niedługo będziemy razem otwierać i zobaczymy, co tam jest w nich w środku. Mam nadzieję, że jak najwięcej tych trzydniowych speed-upów, ale to zobaczymy, tak jak powiedziałem, za chwilę. Także tutaj naprawdę sporo. Jeśli chodzi o moje koszty, pokazywałem Wam wcześniej moje punkty akcji. Zobaczcie teraz <laughs> już mocno uszczuplone. Zużyłem mniej więcej około, wydaje mi się, 200 tysięcy punktów akcji, bo wiadomo, że liczę do tego też te punkty akcji, które nagromadziły mi się w środku dnia, przepraszam, w ciągu dnia, tak, a odliczam z kolei te, które sobie zostawiłem trochę na KVK. Jeśli chodzi o moje marsze, to jestem z nich absolutnie dumny. Ustawianie ich zajęło mi naprawdę sporo czasu. Wrzuciłem sobie na poziom 60 tego Moctezumę i Mulan, ale to powiem Wam, to była bajka po prostu. Tak mi się świetnie tymi marszami grało. Dość powiedzieć, że moje marsze uderzyły w okolicach 1300 maruderów. I tutaj mi nie chodzi, że to podzielone przez 5, że 5 marszy. Nie, 5 marszami 1300 razy około musiałem tych maruderów znaleźć i zabić. Także była to ogromna ilość. Polowałem głównie tutaj w tej pierwszej strefie, bo jak widzicie, to jest strefa, w której jest jak najmniej miast. Jeszcze tutaj tylko jest mniej, tak? Tutaj w zasadzie chyba nie mamy nawet terytorium, więc zawsze staram się wchodzić w takie miejsca, gdzie tych miast naszych jest mało, tak żeby po prostu tych maruderów było, że tak powiem, jak najwięcej dla mnie i żebym nie musiał uciekać przed kimś, kto też akurat poluje. Miałem szybkie marsze, używałem głównie kawalerii. Jeden ten marsz łuczników, gdzie jest Athelflaed, jest w zasadzie tak samo szybki jak kawaleria. I fajnie było to ustawione, bo też starałem się, żeby te wszystkie marsze były mniej więcej jednakowo szybkie i to też działało, czyli wszyscy równocześnie uderzali tych maruderów, przynajmniej mniej więcej, tak?
I to mi się naprawdę bardzo fajnie tutaj sprawdziło. Jeśli chodzi o życie, to jak na taką ilość maruderów, to zobaczcie sobie, ile zostało im życia, tak? Te marsze są w zasadzie świeże. Najbardziej oberwał Moctezuma 190 tysięcy, ale wyobraźcie sobie, ile to jest uderzeń, ile to jest walk. Także to dlatego właśnie używam tutaj drugich dowódców, którzy są związani z leczeniem, po to, żeby nie tracić jednostek, po to, żeby nie musieć ich wracać do miasta i tak dalej. Ja nie używałem teleportu, moje jednostki wyszły z mojego miasta i teraz już wróciły pod moje miasto. Także tutaj pełna oszczędność, że tak powiem, została zachowana. Także warto myśleć, możecie sobie zajrzeć na ten mój poprzedni odcinek, warto myśleć, żeby właśnie te nasze jednostki były tak ustawione, żeby albo jak najrzadziej musieć robić ten refresh, albo w ogóle go nie robić, tak? Bo mi się w tym roku udało niesamowicie, bo nie musiałem robić w ogóle refreshu nigdy, także takiej sytuacji jeszcze wcześniej nie miałem. Miałem takie marsze pojedyncze, które musiałem zmieniać, a resztę nie, a przy tej okazji nie musiałem ich zmieniać w ogóle i to był naprawdę bardzo, ale to bardzo duży plus. I ta równorzędna prędkość to też jest plus, tak? Bo można niekiedy robić zupełnie co innego i tych maruderów sobie zbijać, tak? Po prostu klikając atak, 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 a nie, że muszę po prostu myśleć, żeby wszyscy w miarę w jednym czasie uderzyli. Także tutaj na pewno był to duży plus. Niektórzy z Was się pytali, jak to jest możliwe, że ja teraz wykorzystałem wszystkie punkty akcji. Tak? Ja już o tym mówiłem wcześniej, że ja nigdy nie wykorzystuję punktów akcji. Nigdy to naprawdę nigdy u mnie. Poza właśnie maruderami. Nie używam tego na KVK. Dlaczego? Ponieważ uważam, że jeśli chodzi o koszty i to, co dostajemy, to barbarzyńcy w KVK i jakiekolwiek inne wydarzenie, którego nie mamy w Rise of Kingdoms, jest po prostu słabsze od maruderów. I to postaram się tutaj udowodnić, bo podam Wam pełne statystyki wszystkich przyspieszeń, wszystkich klejnotów, praktycznie wszystkiego, co zebrałem tutaj, tak? Jeśli chodzi o barbarzyńców KVK, to na pewno nie zabiłbym ich tak dużo i miał cały czas pełne marsze. Koszty leczenia i tak dalej byłyby o wiele większe. Tutaj Wam pokażę, bo oczywiście tego leczenia po całym dniu walki mam dużo, tak? To trochę kosztuje, natomiast wydaje mi się, że to absolutnie byłoby o wiele, wiele, wiele więcej, gdybym chciał zabić taką samą ilość barbarzyńców w KVK. Także tutaj tak wyszło tanio. Jeszcze wcześniej uleczyłem 14 godzin, tak, także praktycznie 2 dni leczenia i moglibyśmy nawet jak razy 2 pomnożyć tutaj te surowce, które będzie mnie to kosztowało, ale barbarzyńcy w KVK kosztowaliby naprawdę, wydaje mi się, 10 razy drożej, Może nawet 20 razy więcej, także naprawdę to jest, wydaje mi się, też duża różnica. Tych barbarzyńców w KVK też zajmuje to więcej czasu, no bo oni są po prostu mocniejsi. No też nasze marsze w KVK są mocniejsze i możemy używać 7 marszy. Natomiast olbrzymią różnicą jest to, że zabicie jednego marudera to jest tylko 30 punktów akcji, tak? Natomiast w KVK to jest tam, zdaje się, 100 czy 90 punktów akcji, no czyli dużo, dużo więcej to kosztuje po prostu w KVK. I wydaje mi się, że na koniec tak naprawdę to nie jest wcale prawda, że dostajemy czegokolwiek więcej w KVK. Niektórzy mówią, że w KVK dostajemy honor, ale wiecie, dla mnie tak naprawdę te nagrody, które są później z honoru, można spokojnie robić przez to, że wysyłamy marsze na ruiny i na ołtarze. Także pod tym względem praktycznie to w ogóle nie jest potrzebne, żeby zrobić honor. Ja w ogóle honorem się praktycznie w ogóle nie zajmuję, jak jestem na KVK. I prawda też jest taka, że ja nie zostawiam sobie punktów akcji na KVK z tego względu, że ja nie mam czasu zabijać barbarzyńców na KVK. Wiecie, jak ja jestem na KVK, to jestem na pełnej wojnie, tak? To tutaj jest planowanie, w którą stronę idziemy, kogo będziemy zabijać, dyplomacja, kombinowanie i tak dalej. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy i po prostu nie mam czasu w trakcie KVK jeszcze poświęcić jakiegoś czasu, żeby sobie zbijać barbarzyńców, tak? No a jak już jest wojna, to już w ogóle nie ma czasu, także pod tym względem punkty akcji w czasie KVK mi są absolutnie zbędne, tak? Także to też jest kwestia tego może, jak kto podchodzi. Ja jak wchodzę na KVK, to jestem gotowy, że jest wojna i <laughs> jeśli tylko trzeba się bić, to się bijemy. Nie ma takiej opcji, że ja, wiecie, że będę tam się zajmował honorem albo będę zbijał barbarzyńców w momencie, kiedy atakowana jest nasza flaga i tak dalej, tak? Także tutaj może pod tym względem to też jest troszeczkę inaczej. Ok. Chciałem Wam jeszcze pokazać, bo to jest też bardzo ważna rzecz, na którą nie wszyscy zdają, wydaje mi się, nie wszyscy zwracają uwagę, kiedy mówią o nagrodach w ogóle z maruderów, bo to nie jest tylko tak, że za chwilę otworzę te paczki i to będą wszystkie moje nagrody. Absolutnie nie. Zobaczcie, ile tutaj dostaję rzeczy. Ja sobie wyczyściłem to wszystko, żeby widzieć, co będzie. Jeszcze, przy okazji powiem, że Lilith zwróciło nam kryształy. Niestety nie dali nic dodatkowo, także super. No ale przynajmniej te kryształy mamy z powrotem. Ale okej, popatrzcie tutaj. Jeśli chodzi o surowce, to dostawałem te najmniejsze, ale zobaczcie, to jest 76 milionów żywności, 77 tutaj drewna, no i oczywiście trochę mniej mamy tego kamienia i złota, ale to są też pokaźne sumy surowców, tak? Bo te większe dostałem pewnie jakoś przypadkowo przy okazji, tak? Także tutaj ich nie będę w to wliczał, bo one jakby są niezwiązane. Oprócz tego mam całą masę tych skrzynek. Jak będę robił finalne kończenie, to liczenie, przepraszam, to oczywiście to sobie też wliczę. Oprócz tego, bez otwierania paczek mam już 8700 klejnotów. Jeśli chodzi o klejnoty, to barbarzyńcy z KVK w ogóle nawet nie mają podejścia do maruderów. Ja pamiętam, że raz była taki update i Lilith powiedziało, że będzie więcej kryształów tych tutaj z KVK na barbarzyńców. Ja stwierdziłem, ok, będzie więcej kryształów, no to maruderów nie robiłem praktycznie w ogóle i skupiłem się na tych barbarzyńcach w KVK. I powiem Wam, że pod koniec tego KVK to prawie płakałem, że nie robiłem tych maruderów, bo tak dramatyczny był ten drop z barbarzyńców KVK. Pamiętam, że myśmy te KVK wygrali, więc miałem dostęp do wszystkich barbarzyńców cały czas, ale no tragedia to była. I ani przyspieszenia nie robiły na mnie większego wrażenia, ani nic, co z tych barbarzyńców dostałem i byłem no załamany po prostu tym faktem, że tyle wykorzystałem na tych barbarzyńców KVK, a absolutnie nie było to tego warte. Także dla mnie po prostu podejście jest takie, ja się honorem za bardzo nie przejmuję i już pewnie nigdy przejmować nie będę, tak? Bo dla mnie to jest taki, wiecie, farmerskie, że tak powiem, zagadnienie, tak? Tutaj nie, i zazwyczaj tak honor wygrywają ci, którzy wygrywają KVK, więc jeżeli przegrywacie w wojnie, to nawet jeżeli będziecie mieli mnóstwo punktów akcji, to i tak wam się to na nic zda, jeśli zostaniecie zamknięci w strefie czwartej, czy coś w tym stylu. Okej, dobrze. Chyba już jesteśmy gotowi, czego nigdy nie robię, ale tym razem zrobię, sprawdzę sobie jeszcze raz, czy na pewno nagrywam, wszystko jest w porządku. Otworzymy sobie razem, a później zrobimy sobie taką krótką przerwę. Ja sobie podliczę to wszystko, co dostałem i spróbuję stworzyć taką grafikę, na której będzie podliczone to wszystko, co dostałem. A teraz jeszcze będzie mały konkurs dla Was. Niestety bez nagród, bo ciężko by mi było później sprawdzić. Natomiast pomyślcie sobie, mam 492 skrzynki i tak naprawdę najważniejsze, co tutaj chcę uzyskać, to 3-dniowe przyspieszenie, bo takie przyspieszenia tutaj są dostępne. I teraz pytanie dla Was. Jak myślicie, ile 3-dniowych przyspieszeń będzie w tej skrzyni? Tak, także policzymy do 3. Raz, dwa, trzy.
Możecie sobie zrobić jeszcze pauzę, przemyśleć swoją odpowiedź. No i dobra, nadszedł ten wielki moment. Aha, jeszcze nie, chwileczkę, jeszcze jedną rzecz powiem. Niektórzy mówią, że jak otworzy się więcej naraz, to są lepsze nagrody. To tutaj muszę o tym powiedzieć. To jest taka bzdura, że naprawdę nie warto. Ja tylko i wyłącznie dzisiaj otwieram te wszystkie paczki, żeby zrobić o tym filmik, tak? Natomiast nie ma to żadnego znaczenia. To wiecie, to tak jakbyście sobie kupili w sklepie 10 jajek niespodzianek i stwierdzili, że jak otworzycie wszystkie w jeden dzień, to będziecie mieli lepsze zabawki niż jakbyście codziennie otwierali jedną. Tak? No nie, te zabawki tam w środku są takie same. I tak mniej więcej tak samo to działa z tymi skrzynkami. Natomiast jak otworzymy te 10 jajek niespodzianek, to jest większa szansa, że jakąś fajną zabawkę, którą chcieliśmy, dostaniemy, bo otwieraliśmy 10, a nie jedną. Ja zazwyczaj jak robię to wydarzenie, to otwieram sobie pojedynczą każdą skrzynię, tak naprawdę, bo to jest jakiś taki fajny zastrzyk, wiecie, dopaminy, okej, dostałem coś dobrego, daje mi to jakiegoś takiego powera, żeby w ogóle tych maruderów robić dalej, no bo jednak to jest <laughs> miejscami naprawdę wykańczające zajęcie, tak? Ja się w ogóle tym nie przejmuję, więc tak naprawdę czy sobie otwieracie co po jednej, czy po 10, czy po 20, czy po milion, to nie ma to żadnej różnicy, tak? To jest wszystko kwestia szczęścia, czyli tutaj też albo będę miał szczęście, albo będę miał pecha. Mi się zdarzyło kiedyś otworzyć dużo mniej skrzynek od kolegi i ja miałem więcej tych przyspieszeń trzydniowych, a on ich miał mniej. Także i to dotyczy wszystkiego. Złotych kluczy i czegokolwiek do otwierania. Ilość nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Dobra, no to już nie przedłużam. Przejdźmy do tej wielkiej chwili i otwórzmy te wszystkie skrzynki. Raz, dwa, trzy. Bum. Ok, zobaczmy, co tutaj mamy. 19 przyspieszeń jednodniowych, 53 ośmiogodzinne. Będę to później wszystko podliczał. Oczywiście mamy surowce, mamy też tutaj szkice, ale to mało ważne. Mamy tutaj też te klejnoty, tak, 13, czyli tutaj 1300, 17 tych, 17 tych po 200. Myślę, że to nie jest ważne, bo będę tutaj jeszcze pokazywał, tak, ile ich dostanę. Jak podliczę, to wtedy będzie wszystko jasne. Mamy tutaj też silver coins, także one też są naprawdę przydatne. Doświadczenie akurat mi mało przydatne. Tutaj też silver coins, tutaj mamy trochę surowców, to też ok.
Znowu surowce, mamy też materiały, tak? Niektórzy mówią, że barzyńcy na KVK są lepsi, bo dają materiały, a zapominają, że tutaj maruderzy też dają materiały, także tutaj też możemy ich dostać. Mamy tutaj rzeźby, znowu doświadczenie, znowu tutaj mamy surowce, złote klucze, znowu trochę klejnotów, ale będę miał tego liczenia. Ja cię kręcę. I zobaczcie, creme de la creme, 14 przyspieszeń 3-dniowych. Także jak sobie to policzymy, to ile mamy? 30 i jeszcze 12, to już mam 42 dni przyspieszeń, tylko i wyłącznie z tych przyspieszeń 3-dniowych, tak? A tutaj widzicie, że jeszcze będę miał przyspieszenia i za chwilę jak się połączymy, to usłyszycie, ile w sumie tego wszystkiego mam, jak to podliczę, tak? Same przyspieszenia tutaj robią naprawdę niekiedy niesamowitą robotę. Także tutaj jeszcze plus te 19 dni, które mam. Same te dni już naprawdę są, że tak powiem, mega mocą. A, jeszcze tutaj mam kolejne klejnoty, nie zobaczyłem na koniec. I jeszcze tutaj mam znowu, widzicie, nawet epickie kawałki materiały, tak? Także tutaj też jest bardzo fajnie. No jestem ciekawy, czy ktoś trafił akurat w ten numer 14. No ale to już zobaczymy, może ktoś napisze właśnie w komentarzach. Ok, także teraz zrobimy sobie chwilę pauzy i za chwilę popatrzymy sobie na grafikę, która nam pokaże, ile tych rzeczy dostałem. Także za chwilę się połączymy, do usłyszenia. Ok, już sobie wszystko policzyłem i za chwilę zobaczycie na grafice tego efekt. Trochę mi to zajęło czasu, ale myślę, że to będzie naprawdę pożyteczna sprawa dla mnie i mam nadzieję, że dla Was też. No to spójrzmy sobie na te wyniki. Ok, widzicie tutaj, że zużyłem 20 000 punktów akcji mniej więcej, no i teraz pełna pula, tak? Pełna pula, czyli mamy tutaj klejnoty 20 500, tak? 20,5 tysiąca klejnotów, to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Przypominam, że tutaj oczywiście sumowałem wszystkie klejnoty, tak? Czyli te, które dostałem też bezpośrednio po zabijaniu tych maruderów. Później też od razu powiem, jeśli chodzi o przyspieszenia, to maruderzy dają też przyspieszenia te jednominutowe, pięciominutowe i tutaj tak samo minutowe i 5-minutowe, chociaż tutaj głównie te jednominutowe, jeśli chodzi o uniwersalne, tak? Także tutaj też to oczywiście uwzględniłem przy tworzeniu tej grafiki. No tak, przyspieszeń wyszło 130 dni, tak? Nawet tego nie będę liczył, możecie sobie pomnożyć razy 24, ile to jest godzin przyspieszenia zdobytych, ale to jest 130 dni, w tym 100 uniwersalnych i 30 dni na trening. Jeśli chodzi o surowce, to tutaj też naprawdę są pokaźne kwoty. Zobaczcie, w milionach żywności 218, drewna 198, kamienia 146 i złota 100 milionów. To już jest, wiecie, niektórzy mówią, że to jest ilość, która może być w porządku, jeśli chodzi o KVK. No i materiały, tutaj są one podzielone na te zielone, niebieskie i fioletowe, tak jak je dostajemy. Z tym, że tutaj materiały powinny być z gwiazdką, ponieważ ich tak naprawdę dostajemy więcej. Z tego względu, że jak tych maruderów się zabija, tak, to oni czasem też zrzucają materiały i niestety, ale nie zrobiłem sobie, o zobaczcie tutaj na przykład, tak, mamy iron ore i tego niestety nie zrobiłem sobie screena, ile miałem wcześniej i nie jestem pewny i nie jestem w stanie tego obliczyć, więc tak jakbyśmy w sumie policzyli, to tych materiałów byłoby tutaj jeszcze więcej niż te, które widzicie aktualnie na tej grafice. No ale myślę, że to i tak w miarę pokazuje, co tam jesteśmy, że tak powiem, w stanie otrzymać. No i to w zasadzie wszystko, tak? Jestem ciekawy, czy ten filmik w jakiś sposób Was zaskoczył, czy było to dla Was coś ciekawego. Ja to za niedługo będę wszystko, że tak powiem, konsumował, co tutaj dostałem. Pierwszy raz robiłem coś takiego, że otwierałem wszystko naraz. Jeżeli filmik Wam się podobał, to naprawdę zachęcam do zostawienia lajka, bo tak jak mówię, w ten filmik włożyłem tyle pracy, jak jeszcze w żaden inny wcześniej. To wszystko z mojej strony. Dzięki i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!